No mamusia miałaś, przypomnijmy sobie, w pierwszy dzień miałaś jedną kurację, w drugi dzień miałaś 3 i dzisiaj miałaś jedną, tak?
Trzy. Ten pierwszy dzień też miałam dwie. Bo ja przyjechałam i potem tym nocy, bardzo późno w nocy prawie miałam.
Dwie? Czyli miałaś 6 kuracji.
O 10:00, no. Tak, no ale...
Tak po pół godzinki. Bo na kolano stricte z przodu, z tyłu i teraz po tych 6 kuracjach półgodzinnych to 3 godziny kuracji.
Tak?
Jak się czujesz?
No wspaniale, kuchnia, chodzę, byłam dzisiaj na spacerku rano z pieskami, no aż mi się nie chciało wiedzieć, że biegłam za nimi.
Jak kolano? No właśnie.
No super, bardzo, bardzo jest, duża jest.
Duża różnica. A powiedzmy też, że byłaś w sanatorium 3 tygodnie, miałaś wiele zabiegów i nie było takiej różnicy, bo noga bolała.
Tak. No nie, bo przyjechałam jednak z bólem tym nogi, a na razie, mogę powiedzieć, na razie nie odczuwam bólu.
Pięknie.
No zobaczymy, jak będzie dalej, to ci potem poinformuję.
No.
W tej chwili nie czuję bólu.
No najlepiej byłoby podtrzymać.
Ona mnie cały czas rwała.
No to pięknie. To bardzo dziękujemy. Cieszymy się.
No, super.
Buziaczki.